Zatrzymać na tym jego poczuciu manipulację, że nie da się w to wkręcić. I otóż dziś rozmawiałem bodaj z Zenkiem rano, ponieważ od pewnego czasu mam takie hobby, wyłapuję i też was o to proszę, gdybyście coś takiego słyszeli, to dajcie mi znać. Wyłapuję takie informacje o młodych Polakach, którzy odnieśli sukces za granicą, o których w ogóle w Polsce nie słychać. Opowiem wam trzy takie przypadki. Zacznę od Krystiana Adama. Był organistą w miejscowości Jawor pod Legnicą. Są lata, przełom lat 90., 2000. Facet gra na organach i śpiewa bardzo ładnym głosem. Zacznijcie wargi nasze sławić Pannę Świętą. Proboszcz mówi tak, ej, Krystian, masz fajny głos. Może iść się zgłoś do Wrocławia niedaleko, ja ci ułatwię transport, rozpiszemy dyżury, a najwyżej jak będzie pogrzeb, to przyjedziesz, będziesz dojeżdżał na uczelnię do Wrocławia, idź się kształcić głos, bo opłaca się. Pojechał, posłuchał księdza proboszcza, zdał na tą uczelnię, najpierw zaocznie, później na dzienne, świetnie, wokal ćwiczy. No i kiedyś patrzy, taka przekręcona kartka, ksero takie źle odbita, tak źle pineską przypięte na tablicy ogłoszeń wisi, pod tytułem kurs seminarium mistrzowskie w Mediolanie z korepetytorami La Scali, tej największej opery włoskiej, że tam jeszcze zapisy, tam patrzy dzisiaj, kurde, kończy się okres zgłoszeń, szybko to, zgłosił się tam, no ale trzeba wpłacić kasę, nie miał kasy, do księdza pożyczył, wpłacił coś, tu szybko, pojechał. Pojechał, nie wygrał na tym konkursie nic, ale te lekcje, które pobierał przy tym, dały mu możliwość kontaktu z profesorem. I na końcu była po zamknięciu tego ocena, no ten pierwsze, drugie miejsce, jakiś tam Włoch, jakiś Amerykanin, jakiś Niemiec. No a do niego podchodzi ten profesor, mówi, słuchaj, ty nie dostałeś nic, bo masz jeszcze to, to, to do poprawienia. Gdybyś chciał, to zostań, ja teraz będę miał w środę, w piątek, tam w poniedziałek czas. To byś przyszedł do mnie po godzinie, za darmo dam ci konsultację, będziemy ciągnęli ten rytm pracy, który do tej pory tutaj trwał podczas tych warsztatów seminaryjnych takich. Chłopak bez kasy, gdzieś coś, to jakoś, no w każdym razie przebidował te dni, chodził tam do niego, umówili się za jakiś czas, że jeszcze raz przyjedzie, napożyczał się pieniędzy od rodziny, od księdza, od kogoś tam jeszcze. Słuchajcie, zatrudnił się w siłowni, która jest najbliżej La Scali, gdzie przychodzili ci ludzie, którzy tam tancerze, baletmistrze i tak dalej. Żadne takie, że nie mieście, broń Boże, to jakieś brzydkie myśli macie tutaj, o, Zenek się śmieje. W siłowni tam te ręczniki podawał i tak dalej, ale dowiedział się i na te kursy do tego profesora chodził i dowiedział się, że będzie nabór do chóru w La Scali. Chór, czyli tam na 5 minut szósty halabardnik zza krzaka Prawda? I na te 5 minut chodziło o takie role. Kasa za to żadna, ale prestiż jak cholera. La Scali, panie, tu chodzę po tych korytarzach, tego. Zatrudnił się, udało się. Będąc w tym chórze, na próbach dowiedział się, że będą casting do drugoplanowej roli w operze jakiejś barokowej. No to tam wystartował, przyszedł, to nauczył się jak cholera. Dostał tą robotę. No to już drugą planową rolę. Słuchajcie, po roku sytuacja jest taka, jest premiera, Krystian w roli głównej w La Scali, a pierwsze dwa rzędy ta siłownia, kurde, siedzi. Słuchajcie, takie jaja, tak? Historia jak o Kopciuszku, kalosze szczęścia. Krystian dzisiaj, teraz jechałem ostatnio samochodem, transmisja z Royal Albert Hall z Londynu, najbardziej wypasiona, najbardziej prestiżowa sala. Jest 50-lecie Monteverdi Choir, jeden z najwybitniejszych chórów europejskich o wielkiej tradycji. Sir Neville Marriner dryguje, staruszeczek 90-letni, i dryguje jakimś wielkim dziełem oratoryjnym, gdzie oprócz tego chóru uświetnić mają wybitni soliści, najwybitniejsi europejscy soliści dedykowani do tego. Sopran jakaś tam, alt jakaś tam, bas jakiś, nie wiem co tego i na tenorze Krystian Adam Krzeszowiak. Tak? Słuchajcie, facet należy do kilkunastu najwybitniejszych śpiewaków opery barokowej na świecie dzisiaj. Jeździ po całym świecie, mieszka we Wrocławiu, częściowo drugie ma mieszkanie w Mediolanie. Kasa, kariera. Czy ktoś w Polsce, czy ktoś z was słyszał o Krystianie Adamie Krzeszowiaku, organiście z Jawora? Głowę daję, że nikt. Drugi przypadek. Mateusz Smoczyński. Nieporęt, jego tata tańczył w Śląsku, czy tam w Mazowszu, no bo pod Warszawą Nieporęt. I nauczył chłopaków grać, od dziecka się uczyli, Janek na fortepianie, Mateusz na skrzypcach. Mateusz usłyszał kiedyś, kurde, jak sobie pomyślał tak, tyle lat nauki i będę siedział przy tym pulpicie i będę grał ciągle te czwarty pulpit w orkiestrze symfonicznej w jakiejś Bydgoszczy albo w Białymstoku. Nie, nigdy na to nie pozwolę, coś własnego muszę zrobić. I usłyszał zespół Turtle Island Quartet. Amerykański kwartet smyczkowy, czyli pierwsze skrzypce, drugie skrzypce, altóweczka, wiolonczela. To są faceci, którzy od 20 lat grają muzykę, która nazywa się crossover, czyli skrzyżowanie wszystkiego ze wszystkim. Czyli są w stanie zagrać Beethovena, Mozarta, Vivaldiego, jednocześnie zaimprowizować góralski czy cygański folk, jednocześnie grać improwizowany jazz, standardy jazzowe i muzykę współczesną, aleatoryczną, takie te warszawska jesień, prawda? Że są faceci tacy uniwersalni. No, bywają takie omnibusy bywają i nagrywają płytę, mają dwie nagrody Grammy na swoim koncie.
Mateusz się zachwycił, mówi, muszę zrobić coś takiego jak oni. Zaczął ćwiczyć, szukał 7 lat zespołu takiego, żeby dobrać pod takim kątem takich właśnie uniwersalnych ludzi i założył Atom String Quartet.
A jest tak.
Atom String Quartet, zapiszcie sobie, strona internetowa, bardzo fajni goście.
Świetnie.
Atom, kolejne płyty wydają coraz lepsze. I tenże Mateusz Smoczyński pojechał kiedyś do tej Grażyna Auguścik, w Nowym Jorku mieszka, polska wokalistka, która gra w zespole ze skrzypkiem i ten skrzypek jakiś nie mógł jej i na zastępstwo ściągnęła Mateusza. Mateusz pojechał i musiał się od tego skrzypka, którym się okazał Zachary Bruch, żydowskiego pochodzenia Amerykanin, nauczyć się tej jego partii i tak się poznał z Zacharym Bruchem. Lata mijają, Zachary Bruch dostaje maila z San Francisco od Turtle Island Quartet i pytają go, czy on chciałby przyjechać na casting, żeby grać w zespole Turtle Island Quartet. Zachary mówi, rany Julek, to wielkie szczęście dla mnie, ale nigdy już teraz nie pojadę do nich, bo nagrałem własną płytę, mam swoje plany. Gdyby rok temu, to bym ich w rękę pocałował, ale teraz nie mogę. To oni pytają, czy znasz kogoś takiego, kto mógłby tak grać? On mówi, jest taki facet, tylko on mieszka w Polsce. Dajcie mi globus, dajcie mi globus, gdzie ta Polska? I zobaczymy, może przyjedzie. I Mateusz dostaje maila od Turtle Island Quartet, czy przyjedzie na casting. Zespół, który był jego idolem, od 7 lat próbował grać tak jak oni. Połowę repertuaru już na pamięć znał, tak? Mówi tak, no to jest, no to słuchajcie, szczęście jak cholera, jedzie tam, gra tak, że oni im kopary. Mówią, chłopie, pracujesz z nami. A Mateusz mówi, okej, ale zaczekajcie, podpiszmy warunki, to tamto, 3 miesiące musicie wcześniej dawać znać, bo ja mam swoje zobowiązania, mam swój zespół i tak dalej. Mieszkanie jedno w San Francisco, drugie w Warszawie, kombinacja 30 razy przez te 2-3 lata przez Atlantyk, w tej i we w te, tak? Pieniądze, które zarabia, <laughs> wydaje na to. I jest taki moment, że Mateusz podczas festiwalu Solidarity of Art w ubiegłym roku, nie, 2 lata temu, został poproszony, żeby stworzyć zespół akompaniujący dla Bobby'ego McFerrina. Don't worry, be happy. I przyjeżdża Bobby McFerrin, poznaje się z Mateuszem, mówi, Mateusz, wow, fajnie grasz, kurde, to słuchaj, może zrobimy coś razem, mi się podoba, jak ty grasz. Mówisz po angielsku świetnie, tylko że wiesz, ja to mieszkam w Kalifornii, w San Francisco. A Mateusz mówi, wiesz, ja też. A co tam robisz? No gram w Turtle Island Quartet. What? Co? To jest niemożliwe, przecież to są fantastyczni goście, ja ich znam, ja chciałbym z nimi kiedyś nagrać płytę. No to nagrajmy. Słuchajcie, dwie wielkie gwiazdy amerykańskiego jazzu robią wspólną płytę i trasę koncertową po Stanach Zjednoczonych, bo między nimi się zapląta jakiś koleżka z Nieporętu, tak? Spod Warszawy, tak? Trzecia historia. Pabianice, końcówka lat 90. Do szkoły muzycznej przychodzi mama, mówi: Krzysio, chodź, tego. On się bardzo chce uczyć grać na gitarze. Dyrektor mówi, nie ma miejsca, wypierniczę, nie wiem. A może jakiś inny instrument? Nie ma, nie ma, nie. Ale on tak fajnie gra, chciałby muzykę.
Na waltornie jest! Niech będzie waltornie! I on tam popiardywał tam na tych lekcjach, ale pod ławką nuty. Cały czas partytury, tak studiuje, tu Mozart, Haydn, wszystkie tego. Kombinuje. Najlepszy był z form muzycznych. Skończył średnią w Pabianicach, zdaje do Warszawy, do profesora Antoniego Wita. Najwybitniejszy polski profesor od dyrygentury. Antoni Witt po egzaminie przychodzi i mówi, słuchajcie, mogę przyjąć dwóch studentów na pierwszy rok. Nie wiem, kim będzie ten drugi, ale ten pierwszy ma być pan Krzysztof Urbański. No i Krzysio kończył u niego. Antoni Witt mówi, to jest najlepszy mój student, będziesz mi tutaj teraz służył pomocą, wszystkie próby prowadzisz, ale broń Boże zadrygować jakiejśkolwiek ten. Krzysiek się po 2 latach wkurzył, aplikację złożył na konkurs dyrygentowski w Pradze i na konkursie dyrygenckim w Pradze mówią, że po raz pierwszy w historii konkursu zdarzyło się tak, że nie przyznano drugiego miejsca, a jednogłośnie przyznano pierwszą nagrodę, którą zdobył pan Krzysztof Urbański, ponieważ różnica poziomu była tak wielka, że drugiego miejsca nie przyznano. Krzysiek jedzie z wygranym tym konkursem do Stanów Zjednoczonych i jakoś udaje mu się zadrygować chicagowską orkiestrą w ramach eksperymentu. Młodzi zdolni, absolwenci wielkich konkursów europejskich, dyrygenckich mają szansę się pokazać. Krzysiek bierze bardzo trudną rzecz na partyturę Lutosławskiego, koncert na orkiestrę. Niezwykle trudny. Amerykanie nie lubią generalnie muzyki współczesnej. Krzysztof tak prowadzi te głosy, że Amerykanie 6 minut 3000 ludzi bije mu brawo na stojąco. Facet wygląda jak gwiazdor boys bandu. Pióro postawione tak, marynareczka, zero fraków, wbiega na scenę tak, jakby przed chwilą odrzucił deskę windsurfingową. Słuchajcie, baby piszczą, bo śliczny chłopak. I przyjechał teraz do Warszawy. I tak, dostaje natychmiast propozycję do Indianapolis Orchestra. Jest w historii Stanów Zjednoczonych najmłodszym szefem orkiestry symfonicznej w Stanach Zjednoczonych. Najmłodszym. A jednocześnie Norwegowie kupują go do Trondheim. Trondheim to jest taki Kraków norweski, a Norwegowie mają tyle kasy na kulturę, że składają swoje projekty artystyczne, tak jak Real Madryt drużynę. W związku z tym biorą Krzyśka do tego Trondheim. Krzysiek jest jednocześnie dyrektorem i szefem artystycznym Trondheim Symphony Orchestra, mając 27 lat, jednocześnie będąc szefem w Indianapolis. Przychodzą po jego koncercie Japończycy, mówią, my jesteśmy dyrektor of Tokyo Symphony Orchestra. Jakby pan ewentualnie chciał z nami pracować, to mamy dla pana zagwarantowany status pierwszego dyrygenta gościnnego. Wczoraj na jego stronie internetowej widziałem, że w ubiegłym sezonie odpalił serię koncertów z Berliner Philharmoniker i z London Symphony Orchestra. Jeżeli istnieje najwyższa półka światowa, to on dzisiaj w niej jest. Chłopak, który skończył niedawno 30 lat. 2 lata temu zrobił taki numer, że ściągnął z Kanady Jaśka Lisieckiego. Ktoś, kto chciałby zobaczyć sobie na YouTubie, jak wygląda Jasiek Lisiecki, to zobaczycie młodego Chopina, bo chłopak od 12 czy 14 roku życia, Polak mieszkający w Calgary, robi wielką międzynarodową karierę pianistyczną.